Jag känner en bot Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för er att jag känner en bot. Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Masz kurwa wyjątkowo paskudną mordę, nawet jak na Żyda. Zaraz ci wpierdolę, żartuję żydosławie zjebany, nie mogę się poradzić z kilkoma borsukami. Gdzie te zjebane gryzonie? Widziałem kilka z Olkiem Bogackim, kawałek stąd, przy drodze na południe. <śmienny> Umiesz polować na lisy? Jestem żydosławem, naturalnie, że umiem polować na lisy batałachu. No nie wiem, udowodnię ci to herlaczały kędzierzawcu. Widziałem kilka dużych lisów przy drodze na południe. Oh, yeah, kick, yeah, ትል ት Zerwę cię na strzępy! A! <mum> хе хе Сховай бронь! Мądрый хлопак. Kurwa, jakieś mohery zajebywają naszych ziomali, wiesz kurwa coś o tym, nie, Żydzie pierdolony, mamy cię na łańcuchu, twój boss cię szuka, czego chce ten ryj, a skąd kurwa mam wiedzieć, a gdzie jest ten ryj, jest kawałek stąd, przy drodze na południe. Czego moher, uciekł wam jeden z Juli. Co kurwa, a gdzie kurwa? Widziałem go kawałek stąd jak ten anorektyk zabawia się z Olkiem bogacki przy drodze na południe. Anna, Och hon kan banna, banna dig så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner båt. Då kom den dagen jag inte trodde fanns. Det satte verkligen kanalen ur balans. Jag trodde aldrig att jag hade så fel. Men när Anna skrev och sa jag är ingen båt. Jag är en väldigt, väldigt vacker tjej. Som nu tyvärr är väldigt främmande för mig. Men det finns inget som behöver förklaras. För i mina ögon är hon alltid en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanon. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Som alltid vaktar.

Żydzi z obozu Żuli przeszli, kurwa, do historii. Brawo, Dawnię. Chwila ataku na Nowy Jork jest już bliska. Oto twoja wypłata w baksach. Kto jest waszym szpiegiem w Nowym Jorku? Nie wiem, kurwa, jak ten zjebany ryj się nazywa, ale ujawnij swojego, gdy usłyszy hasło. Niech żyje, kurwa, Boston. Co kurwa? Nie pytaj. To kurwa nie mój pomysł. Powiedz mi coś kurwa o Bostonie. Boston to baza bolszewików znajdująca się na północ od Nowego Jorku. Powinieneś kurwa tam wpaść. Przyda nam się taki ryj jak ty. tak tak kurwa, jasne i twój zapleśniały słoik gumi jagód.